Cześć, z tej strony Paulina z kanału Kobiece Dwa Koła. Dzisiaj również wycieczka po Kampinosie rowerowa. W planach jest około trzydziestu pięciu kilometrów, z tym, że jest tak zaplanowana, żebyśmy sobie zjedli coś po drodze w ciepłym miejscu. Dzisiaj również towarzyszem mojej wycieczki jest Paweł. Zostańcie ze mną do końca, zobaczycie, jak wygląda taka zimowa wycieczka rowerowa. Jedziemy?
Jedziemy, jedziemy.
Zwarty i gotowy?
Samochód zamknięty. Zamknięty. Ale fajnie. No, scenerię mamy naprawdę bardzo fajną.
Bardzo fajna, to mało powiedziane. To trzeba uważać, żeby się nie poślizgnąć na tym wyjeżdżonym. Ruszyliśmy spod ośrodka harcerskiego w Starej Dąbrowie, a za moimi plecami e, fragment ochrony krajobrazowej, stóg. Jesteśmy w miejscowości Górki. Już niewiele takich stogów siana uchowało się, a otulone śniegiem wyglądają pięknie. I to szczekanie psów w tle. Ojcie panie, to nie jest dobry pomysł.
Powiem ci, ryzykujesz z tym kijkiem. Pokaż ten kijek.
Czego się nie robi?
Zatrzymaliśmy się na chwilę, żeby odsapnąć. Trochę się zmachałam. Poznajecie to drzewo za moimi plecami? Pewnie większość zbywalców tutaj doskonale zna to miejsce. Jest to najstarsze drzewo pomnikowe w Kampinoskim Parku Narodowym. Nosi imię profesora Romana Kobendzy, inicjatora powstania Kampinoskiego Parku Narodowego. Jest to dąb jeden z ponad stu pięćdziesięciu drzew pomnikowych występujących na terenie puszczy. Ciekawe, czyje to ślady. Powiem wam, że dość duże. To przy mojej dłoni. Czyżby wilk tędy kroczył? Ale zobaczymy. A tu już się z ludzkimi śladami mieszają. Ale powiem wam, że dość duża. Kolejny nasz przystanek. Ostatnimi czasy dość burzliwy temat na forach Puszczy Kampinoskiej, Kampinoskiego Parku Narodowego. Leśniczówka jeszcze stoi, ale jej rozbiórka trochę odwleka się w czasie z powodu e, trudności formalnych. Tak ona wygląda w zimowej scenerii. Poprzednim razem, jak tu byłam około miesiąca temu, to tutaj wszystko było, te drzwi normalnie wrutnia były. Teraz już widać, że ktoś tu chyba maczał w tym palce.
O, wow, otwarte. Przyznam wam się do czegoś. Tak się pakowałam, wypakowywałam z samochodu, że zapomniałam herbaty, więc jestem bez picia. Ale na szczęście Paweł zabrał więcej z sobą picia dzisiaj i mogę od niego skorzystać. Więc jak będziecie się wybierać w traskę, czy to marsz, czy też rower, w taką pogodę pamiętajcie koniecznie, żeby zabrać z sobą coś ciepłego do picia. Paweł, dzięki za herbatkę, powiem ci, że bardzo pyszną zrobiłeś.
A piłaś już?
Piłam już.
Z miodem.
Z miodem pyszna, ale jeszcze jakiś taki posmak ma. Imbir czy co tam?
Bo to jest, nie, bo to jest Earl Grey.
Earl Grey, ale coś, tak, coś tam jeszcze wyczuwam w tym.
Earl Grey z miodem. To może kubek niedomyty.
<laughs> Pewnie tak.
Jak w tych butach zimowych?
Trochę lepiej. Już mi się, no, jak pochodziłam teraz, to mi się trochę nogi rozgrzały, tak to tam zimne miałam po drodze. Ale jest lepiej niż w tamtych, nie? Jest lepiej niż w tamtych, więc... Ale wiesz co, ja ogólnie mam słabe krążenie, nie? Ja, moja mama, mój brat. To co tam chwila, wiesz, chłodniej, to już nogi zmarznięte, ręce zimne, wiesz. Więc ten, no, taką mamy krew.
Zmaryśluchy jesteście.
I tyle, no. Więc wiesz, idziemy.
Dobra, następny przystanek.
Hmm.
W leśniczówce w tym.
No pewnie się gdzieś tam zatrzymamy jeszcze na chwilę.
No jak, gdzie to jest ta leśniczówka?
No w Gaci.
W Gaci.
No a tam do Gaci to mamy zdyszkę stąd na pewno.
O.
Bo mamy teraz dwanaście, a mamy całość, no to tam na pewno jest zdyszka z piętnaście może stąd. Bo to jest taka elka. No to na pewno jeszcze gdzieś po drodze staniemy. Wedle potrzeb.
Idziemy. Trochę making offu zrobimy. Proszę bardzo.
Dobra. Nasz warsztat pracy. W sensie mój. Co, na początek przejedziemy w tamtą stronę.
Stamtąd tam?
No, jak już mamy tak ustawione, tam się zawrócimy.
Możemy.
Pojedziemy w tą stronę.
No dobrze.
Odwrócę kamerkę i
Scenarzysta.
forsę wziął.
<laughs>
Potem zaczął pić.
Dawaj.
I w filmiku wyszło dno zero, czyli nic.
Paulina, a ze sportów zimowych to najbardziej co lubisz?
Jazdę na rowerze.
O, i to jest, i to jest prawidłowa odpowiedź.
Chyba jazdę na sankach poza tym. Ale jak ktoś mnie ciągnie, a nie jak ja kogoś ciągnę.
No wiadomo, że to lepiej jak ktoś ciągnie.
Albo hardkorową jazdę na jabłuszku.
O.
Kiedyś, jak trenowałam lekką atletykę, często w sezonie jesienno-zimowym jeździliśmy do Szklarskiej Poręby. I oczywiście, jak te głupoty przychodzą do głowy, kupiliśmy sobie jabłuszka. Weszliśmy z jabłuszkami na halę Szrenicką bodajże. I później żeśmy z hali zjeżdżali na jabłuszka. Powiem wam, że hardcore był, ale dobra zabawa.
Ostro.
No. My tu z góry, a ludzie chodzili, więc trzeba było dobrze manewrować.
To teraz trzeba to powtórzyć tylko na rowerach.
Oj, powiem ci, że chyba bym się nie odważyła.
Ale w lato!
Ale nie wiem, czy ja tam jadę latem. To chyba nie na moje umiejętności. Chyba, że wyciągiem z rowerami.
No nie wiem.
I będę na dół. Ładnie.
Dzień dobry.
Dzień dobry. No i na biegówkach nawet można w Kampinosie.
Od dzisiaj ruszyła wypożyczalnia nart biegowych w Julinku.
O proszę, do Julinka można podjechać, wypożyczyć biegówki.
Podjechać.
O, a tego pana to już chyba drugi raz mijamy.
No mijamy. Dzięki. Piękną mamy zimę. W sumie tej jesieni.
Chwilka przerwy na zorientowanie się w terenie.
Nie wiem, ci, że chyba całkiem nieźle się spisuje.
Skarpetka na kamerę.
Tadam.
No i git.
Przynajmniej dzisiaj nie rozłączę jak na razie. A już by zaczęła rozłączać, bo już trochę jeździmy.
Za gorące rękawiczki.
Ja też mam dłonie spocone. Obszar ochrony ścisłej. Czarna woda. Krótki postój organizacyjny. O, kolejny kosz na śmieci w puszczyk. Jeden z niewielu. Jak tam zimno czy ciepło, kolego? Ła! Ale bym glebę, <laughs> glebę zaliczyła.
Ciepło.
Ciepło, no to dobrze. Ruszamy zaraz.
Przelałem kubek.
A nie wiem, czy będziemy tą leśniczówkę jakoś dużo zwiedzać.
Ja myślę, że ona będzie w ogóle zamknięta, wiesz?
Czy po macoszemu tylko tak, żeby się
No zobaczymy. Ale ja myślę, że ona będzie zamknięta.
nie wychładzać za bardzo, nie? Bo ja już czuję, że już mi się trochę chłodno robi, ale to zobaczymy.
No zaraz się rozgrzejemy. W śniegu takim kopnym to się na fatbike'u fajnie jeździ.
Obszar ochrony ścisłej Rybitew i leśniczówka. Pewnie dobrze ją znacie.
Nagrywanie z obu stron. Nagrywanie z obu stron.
I jest on, folwark Batorówka. Jedziemy na ciepły posiłek, bo już trochę trzeba się ogrzać. Dobra, go! Jest nas, nasza zupa gulaszowa i ciasto domowe. Obstawiam, że coś w stylu piernika. Może to być.
Marchewkowe?
Dobra, nie wiem jak ty, ale ja się biorę za jedzenie. Pojedli, popili, więc pakujemy się teraz w dalszą drogę do jazdy. Aż żal się stąd ruszać.
Zabawa na całego. Dzień dobry. <laughs> Może pociągniemy chłopaków. Paulina.
Po trzydziestu siedmiu kilometrach tak wygląda. Nie jest źle. Ach. My już gotowi do drogi powrotnej. Herbatka moja już jest z powrotem, którą zapomniałam. Powiem Wam, że koniec końców trzydzieści siedem kilometrów nam wjechało. E, śnieg zaczął padać, tak jak zapewne widzicie teraz, więc e, generalnie w samą porę chyba kończymy. Pokażę Wam moje buty, w których dzisiaj jeździłam. Moje zimowe buty, bo jak y, byście sobie zobaczyli poprzedni filmik z jazdy zimowej, no to jednak bardzo mi nogi marzły. W tych butach było trochę lepiej, aczkolwiek jak dłużej żeśmy jechali bez zatrzymywania się, to jednak gdzieś te stopy też mi marzły. Jak już stanęliśmy na jakieś tam trasę, uważam za bardzo udaną, aczkolwiek powiem Wam, że momentami e, po liściach posypanych śniegiem ciężko się jechało, ale generalnie fajnie. E, I w tym miejscu należą się podziękowania dla Pawła, który robi też dla mnie nagrywki. Jak sami widzieliście, też lata z kamerą i nagrywa to wszystko, więc dzięki, Paweł, że dzielisz się ze mną filmikami i dzięki Ci za cierpliwość w stosunku do mnie, do mojego latania z kamerką i nagrywania, żeby to wszystko fajnie wyglądało. Dzięki Ci za tą pomoc. I już na koniec dziękuję Wam, że zostaliście ze mną do końca. Zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału na YouTubie, do obserwowania mnie na Facebooku i na Instagramie, również pod nazwą Kobiece Dwa Koła. Dziękuję za dzisiaj, trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!